Witam was, jestem Repus, to jest kolejny odcinek z Hearts of Iron cztery. Gramy jako wielka, wspaniała Polska i mamy czterdziesty szósty w ogóle. E, przepchnąłem jedną prowincję od nich, e, gdyż uznałem, że po prostu lepiej się rozdysponuje wtedy moja armia i... A nie, bo te-, tego warto pokazywać, łatwo poszło. Oni troszkę tutaj podeszli, ale to sprawia bardzo, bardzo zarąbistą sytuację, gdyż mamy szansę ich odciąć, jeżeli to wszystko dobrze pójdzie. E, spróbuję zaatakować ich w tym miejscu, e, ale to raczej zgaduję, że nie wyjdzie, ale mamy teraz w końcu wsparcie powietrzne, e, i możemy spróbować też zaatakować za pomocą Force Attack. E, zobaczymy, coś, czy coś, cokolwiek z tego wyjdzie. Bez górskich atakujemy niestety, więc to, to jest akurat słabe. Ale może... Czekajcie, to, to idzie w górę czy w dół? Nie mam już, e, rozpiętości, żeby dostać kolejne czołgi, tak czy tak. Na razie stoi w miejscu. Dobrze, to się skupmy tutaj. Rozbudowałem lotnisko jak idiota tutaj do tysiąc... No, do prawie najwyższego poziomu. Um, I się okazało po prostu, że ono nie, fightery nie łapią tego miejsca. E, część fighterów po prostu podesłałem z tego miejsca tutaj. E, wy się sz-, szkolcie cały czas. A morskie też się szkolą głównie po to... A morskie jeszcze bym zbadał chętnie. E, żeby tutaj troszkę Anglików poharastać także na morzu. Em, I co? Robimy tutaj ofensywę. Jest duża szansa, że nam wyjdzie. Mogę się wspomóc nawet piercing attack. Czy tam force attack. Kurde bele, no. A, a ca-, ca-, całe punkty na ten atak zużyłem. Ja pierdzielę. No dobrze, to zobaczmy, czy cokolwiek z tego wyjdzie. I wygląda na to, że tak. Że powinniśmy rzeczywiście stąd się przepchnąć. Możliwe, że część wojska odeślę, jak będą się cofać, albo będzie się front poszerzać. Albo ja w ten sposób ich po prostu okrążę, to też jest plan oczywiście. A wy nie przestawajcie, atakujcie cały czas. Róbcie im damage. Oni, oni nas też, też atakowali. Eee, kurczę, teraz już nawet nie wiem dokładnie kogo sprawdzać mam obrażenia. trzysta tysięcy Princely Federation, eee, a ja dostałem tylko pięćdziesiąt ka. Tylko, że większość jest tutaj. Dobra, no nie dam rady. No odpada, jak już tak spadło, szczególnie, że z tym atakiem specjalnym, no to będzie problem. Eee, tutaj, to jest, to są całe Indie, ale czy mój bombowiec, jakbym go podesłał tutaj, to może by złapał i może by pomógł nawet w powietrzu. Mają dwa antiery, to jest ogólnie duży region, więc to jest niestety, również niestety na ich plus.
Leci ten bomber? Jest. I pomaga. Dobrze, powinniśmy dać radę wtedy lepiej się przepchnąć. A tutaj cały czas stoję tym wojskiem dla pewności, kryjąc Hiszpanów, żeby nic głupiego się nie odwaliło. Jeszcze teraz jak myślę, to już lepiej było tą Francję od strony Hiszpanii spróbować spuszować. Eee... Dopóki te bombery mają zasięg i są użyteczne, to je tutaj zostawię. Eee, fightery mogę, mogą tutaj sobie polatać, potrenować sobie, tak samo kasy. Ale do, tutaj sobie dam je, żeby polatali. Widzę, że łapią, żeby wysłali, żeby łapać moje samoloty, więc chwilę jeszcze polatam sobie. I on mnie odesłał nad Francję. Najważniejsze, żeby tutaj fightery się zrobiły na zawodowców. E, ponieważ jak oni się już zrobią na zawodowców, e, odpuśćmy sobie troszkę właśnie, bo paliwo tracę. Jak zrobią się oni na zawodowców, e, to będę w stanie lepiej trzymać przewagę nad Francją. Chyba bym pierwszy fokus na antiery poszedł, bo mają tu siódemkę jednak. A antiery potrafią być e, niszczące, szczególnie jak... Znaczy no kurczę, jak mamy dużą produkcję, to aż takich tego nie odczujemy, ale jednak jeżeli... A jednak, jednak robią, tak? Samą robotę, a my im nic nie robimy w tym samym czasie. Mm, czy tutaj ktokolwiek atakuje? Oni atakują. Kurde bele, no zaatakuj tutaj górską. Od razu poszerzysz linię frontu, od razu lepiej zaatakujemy. Tymi górskimi też się ruszcie tutaj. Ruszcie tutaj. To już dwa czołgi, to dobrze, powinny się wybronić. Robiąc ładne obrażenia. Boję się to sprawdzać. Półtora miliona. Dobra, nie tak dużo. Manpower patrzyłem. Burma ma bardzo sporo. I tak, ee, tutaj ofensywa nie wyjdzie, nie ma szans. Ale tutaj ich wypchnęliśmy, więc jest spoko, będzie kolejna prowincja do atakowania. Z, z atakowania, z której będziemy atakować. Eee, zaatakujmy tutaj. Wy pomóżcie tutaj. Wylecicie tu, wylecicie tu, a czy co, ktokolwiek leci tutaj? Dobra, górskie lecą. To górskie pomogło w tym miejscu. Zaatakujmy naraz. Czy górskie się dołączyły? Nie. A co do cholery jest? Schwere Kampfwagen. Niemieckie? A są Niemcy tam chyba. Albo jakieś inne German East Asia lub Middle Africa.
No i tak, tutaj na razie obozujemy. Jak wygląda nasza budowa rad-, ten, reaktorów? Czy jakiekolwiek mam? Możliwe. Ale nie jestem pewien. A w Sistanie buduję jeszcze bazę morską, żeby właśnie zaopatrzenie dosyłać, bo tutaj był, był problem w Sistanie z zaopatrzeniem, bo to jest po prostu jedna prowincja. I trudno tam było jak, jakąś dobrą jakość, jakoś sensowną dorzucić e, z zaopatrzenia. W Baludżystanie naprawmy... Tutaj mamy Construction Engineering. Szybko na Construction Repair. No i naprawmy infrastrukturę, bo skoro mamy zerową, to rzeczywiście boli. Poprzestajmy na razie na atakach. Stop, bo za dużo tracę i nie mam zaopatrzenia. Ja nie przewidziałem podczas tego mojego planu ataku na południe jednej rzeczy. Infrastruktury. Jakbym atakował na zasadzie... A właśnie, a propos też... Ja to wziąłem w pokoju i ja nie mam nic do zrobienia z tymi terenami. No chyba, że już mi wyskoczyło. A chyba, że tego nie kliknąłem. Ta, możliwe, że nie kliknąłem tego przez sześćdziesiąt dni. I po prostu e, uznało, że okupuję to cały czas i nie stworzyło mi żadnego przydupasa z tego. Nie jest źle, może być, mam fabryczki. Ja też troszkę skasztaniłem, bo straciłem dużo pepeków, stabilności i war supportu. A propos stabilności, trzeba by zrobić Send in Army. E, przez sto osiemdziesiąt dni, siedem dni to jest sto dwadzieścia pięć powiedzmy, a z dwadzieścia to jest dziesięć. No do piętnastu procent stabilności by się może dobiło. E, a to, to byłoby bardzo sporo, z dwudziestu dwóch na trzydzieści siedem. Spróbujmy atak. Jakiś tamkolwiek. Tutaj jest, tutaj są góry? Tak. Eee, pancerną. I wsparcie stąd pancerną. Albo spróbujmy ich okrążyć. I wy pojedziecie tutaj, żeby ich wspomóc. A wy tutaj, żeby właśnie kryć prowincję, jeżeli co, jak już przepchniemy ich. I teraz są okrążeni. Mam nadzieję, że za, mam nadzieję, że za chwilę będziecie. Dokładnie. I teraz dopiero ofensywa pójdzie. Okrążając ich armię. Maurice Ross. No sorki ziomek. Stracisz trochę dywizji i honoru. W ogóle, że amerykański... A nie, bo Ameryka była przecież w stanie wojny domowej, zapomniałem. E, bo chciałem powiedzieć, że amerykański generał ma najlepsze tutaj dowodzenie i to jest dziwne, skoro nie, nie biorą udziału w wojnie.
Dobra, tutaj zostali otoczeni. A czy ty masz jakiś tutaj? Nie, brakuje po prostu zaopatrzenia. Myślę, żeby też tutaj zaatakować. Więc tutaj ich przepchnął. Wyrównałbym lekko linię. Nie mają bezpośredniego, więc jeszcze górskie dorzucę. Pełna rozpiętość bojowa. Jeszcze czołgi na wszelki wypadek, jako wsparcie. I przepchnę ich tutaj i spróbuję kolejną ofensywę przeprowadzić. A niestety nie mam command powerów, więc teraz będzie troszkę bida. O, jak mi tutaj ładnie atakują, jak ja im ładnie damage robię, jak ziomek ma ładnie, ładny garniturek. Wszystko jest ładnie. Jakby ktoś się zastanawiał, czemu atakuje Rozwadowskim, a nie Sikorskim, dlatego że Rozwadowski jest Offensive Doctrine i ma plus jeden do ataku. I organizację mniejszą przy traceniu. One of our minister has died. No smutek. No dobrze, tutaj atakują. To pozwólmy im skończyć ten atak. Czy tutaj jeszcze jakieś... Bo to idzie przez Afganistan. Kabul wypadałoby naprawić. Baludżystan i to. Oni bombowców żadnych nie wysyłają. Czekajcie, czekajcie. Mam lotnisko. dwieście tylko. Ale też nie mam tam zaopatrzenia w tamtej prowincji, a samoloty też ciągną zaopatrzenie, co nie? E, R, ale tylko zero, mało bardzo ciągną. No dobra. Dajmy też sobie do, do, do rozbudowy lotnisko tutaj. I odeślę te bombery. E, żeby nic nie robiły. I wróćcie tutaj. Wy jesteście przetrenowani już. Ja tutaj żadnych... Na morzu tutaj nie wygrywamy niby. Nie wiem, czy to się liczy do samolotów, że samoloty mogę do nich dosłać, jak mam e, tego militarny przemarsz. Ale chyba nie liczy się niestety, to jest ten mały błąd gry. To mi się osobiście nie podoba zbytnio. Nejwale. Podeślijmy je tutaj. I atakujcie La Manche. Jak to badania idą w ogóle w samoloty? Tutaj Night Vision jeszcze leci. A jak zrobi się, to pójdę w Naval Bombery. Lew morski, Mors. Już znają nazwy, zanim stworzyli samoloty.
O, czy ja widzę jakąś reorganizację, która osłabiła wasz front? Naj... Najprawdopodobniej tak. Więc coś, więc się zabawmy tutaj kolejną ofensywą. Szczerze, moje czołgi troszkę doświadczenia straciły, ale nie jest aż tak źle nawet. E, dobra, naprawiłem już tutaj troszkę infrastruktury. Czemu Wołga ma uszkodzoną infrastrukturę? Bombardowania? Może były. O, nuclear bomby się zrobiły. Świetnie. Więc tak, e, lecimy naszego lwa morskiego, naszą fokę. I kurczę, czekaj, bo ja to idę cztery, co nie? E, to się przyda jednak. E, przydadzą się strategiczne, lepsze, bo będę mógł bombardować ich też e, budynki lepiej. Natomiast e, tym ostatnim, kurczę, czy poszedłbym w Jet Engine'y? Chyba ta, chyba w Jet Engine'y bym poszedł. Rocket Site, tylko Rocket Site mogę w swoim kraju budować. No a na zachodzie niezbyt zbuduję Rocket Site'y tutaj. A nie mam problemów z powietrzami. Po, powietrzami, powietrzem. E, samolotami, lotnictwem i tak dalej, i tak dalej. Dobra, wbijam się dalej. O, tutaj... A, tam sobie poszli. Ci odwrócili ich uwagę. Niestety dostaną w ciry, jakby lepiej się tutaj okopali. Jakby na to w tych czterech prowincjach, albo trzech, albo dwóch nawet. No to byłoby lepiej. E, no ale to trzeba korzystać z sytuacji, że odwróci ich uwagę. I tam ci byli zmuszeni od-, odesłać wojsko. Zniszczyłem konwój. O, spotkałem flotę. Straciłem. Zniszczyłem dwa konwoje. Konwój, konwój, konwój i konwój. Niestety bota trudno wypstrykać z konwoi. Ale mam nadzieję, że się uda. A tutaj się budują. Czy cokolwiek już mam? Jakiekolwiek? Chyba tak. Tak, dwa nukleary. Nukleary. A dwieście dni to się będzie budować, jeden. Więc tutaj trzeba troszkę dorobić. A już skończyłem repaiery, więc poproszę Construction Engineer. Straciłem dwa sa-, samoloty, dwa bombowce.
Czy... Nie, to jest do Francji niestety nie... Nie sięgnę. E, dobra, jak to wyglądają samoloty? One są przetrenowane. Wy. Was przeszkolę jeszcze, żebyście byli tymi... By, byli przetrenowani. Dorzucę wam jeszcze te samoloty i pozostałe bombowce, które już stworzyłem. A jest ich całkiem sporo, tak na serio. Bo wy będziecie napieprzać fortyfikacje. Antiery, fortyfikacje i tak dalej. No i będziecie główną naszą siłą napędową. Czy to już się lotnisko się rozbudowało? No jeszcze niezbyt. O, do Afganistanu tak na serio nie potrzebuję zbytnio. Eee, fightery. Przetrenowałbym was. Nie, ja J kliknąłem. Co robi J? Fuck. Nie to. Rób, trenuj się. Chciałem H kliknąć, żeby nie latały tam, bo nie wiem, czy przypadkiem nie dał się niszczyć. Eee, dobra, tutaj już podchodzimy, ale oni nic nie wycofują z tych terenów, chyba że tutaj troszkę wycofują albo zmieniają po prostu. Bo tutaj też oni mają taki dostęp lądowy, więc jakbym ich odciął, żebym i tutaj zaatakował, to jest możliwe, że wycofaliby się tutaj. Jako ostatni idioci. Możliwe, że ich wtedy bym też zniszczył. Oni się tutaj bronią, więc to trzeba wykorzystać ich poświęcenie. Osa się zrobiła. Lecimy szerszeń. Jeszcze kasy mogły być dobre oczywiście. Trochę ból, że nie robię już fabryk wojskowych. Light tanki brakuje. To wiecie co? Te Armored Division robiłem. To anuluję ją, żeby light tanki się do armii dołączyły. Żeby się uzupełniły. Mm. Ale rzucę mediumy i moderny. Bo ja mam w zapasie akurat. Świetnie. To w takim razie e, dołączysz się do armii trenującej. Nie chcę tutaj dosłać więcej czołgów. Te czołgi polecą ewentualnie do Hiszpanii. Dobra, ładnie poszło. Trzeba nowe linie ofensywne porobić. Skasuję ziomka od gór i dam go... Kurczę, dać go tutaj? Czy ja byłem w stanie to przepchnąć? Chyba nie. W takim razie dajmy ziomka od gór full focus tutaj. I on się przygotuje na odcięcie tych dywizji.
A nie miał też do wsparcia oczywiście jednostki art-, e, ten, e, pancerne, które tam będą. A tutaj mi się powoli, powoli góry kończą. Więc nie ma po prostu sens tutaj lecieć. Ile ich tutaj jest? O, fucking, troszkę ich jest. Tak zaatakujemy wszystkim, co, czym mam, ale tak w jednym momencie. Bo przesunąłbym się chętnie stąd tutaj. I najlepiej dotąd. Bo by front po prostu był wygodniejszy dla mnie. Tym się nie uda, chyba że oni zdążą przyjść z pomocą. Moje czołgi mi tutaj już biją. Muszą się wycofać. No dobra, odpuszczę to. Przynajmniej na razie. Tutaj. Uh, will arrive, arrive next location eight hours. Moje czołgi. Day and eight hours, damn it. O wiele szybciej. Abym ich może odciął nawet. Spróbujmy ofensywy tutaj. sto pięćdziesiąt rozpiętość, jeszcze górskimi za morza, za rzeki pomogę. Czekajcie, bo tu jest rzeka, tak idzie? Cholery są bardzo dobrze chronione. Ale właśnie przebicie przez tą rzekę by mi ułatwiło wiele. A, tak, zaopatrzenie tu jest spoko, więc z górskich nie ma co problemu tam zbytnio dosyłać. O, zaatakowali mnie. Bardzo dobrze. Więc tak, trzeba ponownie naprawić e, infrastrukturę. Tu nie trzeba. Tu by wypadało. I znowu z Construction Engineering na Construction Repair. E, tak, pustułka. Ja coś tutaj innym, innego leciałem jeszcze. Nie, czołgi to nie były, to nie było. A, miałem Experimental Rockets lecieć, żeby mieć już dalej na Jet Engine zbadane, jak będzie czas na to. E, czy jak wybiję na to chwila, moment. Fightery lepsze. Jak zrobią mi się chyba fightery trójki, co nie? Tak, jak pustułka mi się zrobi, to jest upgrade'uję za pomocą Air Experience'a. Ładnie zaatakowali, ładnie nabili mi Experience'a. Zaatakujcie tutaj. Jak mówiłem, z pomocą oczywiście dywizji pancernych.
Ale główny atak to wy przeprowadzacie górskie teraz. Boli zaopatrzenie, jak wygląda infrastruktura? Nie mogę tutaj nic rozbudować, demyt. Ale widzę, że Baludżystan ma ogólnie do dupy infrastrukturę. Niech dwójka zostanie. Ja wszędzie na, jak idę na front, to staram się mieć piątki. Dobra, wycofują się. Niech też e, pancerniaki się dołączą. Wy ich zatrzymajcie tutaj. Stamtąd nie idą. Wy pomóżcie ich zatrzymać. A wy zapierdalajcie tam. A jak lotnisko w końcu? Jest! Dobra, chrzanić już to. Eee, cyk, cyk, cyk. Dolecieć tam i bawimy się w Northern India. Kurde bele, no średnio bym powiedział. Średnio ta zabawa idzie, nie podoba mi się ta zabawa. Ja tutaj moje naval bombery się bawią. No niby coś niszczą, ale same też są niszczone. A jak moje te samoloty? Trenuj się, trenuj. Będziesz miał jeszcze czas, żeby się pobawić. Czy im psuje zaopatrzenie? Tak. Więc się wycofam po prostu. Na jakąś nową linię zaopatrzeniową na przykład. Tak. Rozumiem. I Pileckiego wycofam. Kurde, to jest kolejne zaopatrzenie. To Pilecki tam sobie stój. Ja im nie chcę psuć zaopatrzenia. Jak już bot chce się bawić, to niech się bawi. Znowu zostałem zaatakowany. No, na moje nieszczęście macie sporo manpowera. Chyba że... Co mnie atakuje? A, wy macie taką flagę? No, wy mnie atakujecie. Dobra, spoko. Dobra, świetnie, na razie wam idzie. Spróbuję teraz zaatakować skoncentrowanie tą prowincję.
Wy zostańcie i zaatakujcie tu. Wy zaatakujcie tu. I wy zaatakujcie tu. Pancerne i górskie. Demy, dzwony się otworzy, otw-, odpaliły. Albo wiecie co? W tym momencie zakończymy odcinek. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Hearts of Iron cztery. A jako że było wiele dłuższych odcinków, to będzie troszkę krótszy. Poprzeciskam ich tak jeszcze prowincje dwie i później wam pokażę wyniki. Dobra, do zobaczenia, na razie, cześć, pa!